Ej, jakby kogoś na statku atakował, to musimy się tak na boki odsunąć, żeby się Ragdoll w nas nie wjebał jak ostatnio i za mapę wyjebał.
Co to? Kurwa, jakiś obóz koncentracyjny był.
No, najlepszy ten, przekapiliśmy.
Ej, jak ciemno jest w ogóle, ciemniej niż chyba wtedy. Dobrze, światła są. Ej, wyłącz światło, to może mniej paliwa będzie kurwa ciągnąć.
Nie ma czegoś takiego jak wyłącz światło.
Ej! I zniknęło do, do robienia ten, tu, tu, tu. Czy to było tylko w pociągach?
No nie ma. To było go w pociągach było.
A, dobra. <laughs> Zniknęło to do robienia tu, tu, tu. O kurwa, po lewej kościół.
Ej, zacina mi się ta gra, szczerze. Zacina mi się tak. Już takie, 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 taki, takie szat,
No mi też.
No, to są takie lagi.
szatkowanie, szatkowanie ekranu, nie?
No, no, no jest.
Znaczy nie, nie, u mnie się światło tylko laguje, tak jakby.
Nie, to u mnie jest takie szatkowanie.
To...
O, teraz na przykład mam bardzo spadki klatek.
O tym się wydaje, że wszystko jest dobrze, tylko ten, tylko to światło się tak kurwa pierdoli.
Nie miałem takich.
Dobra, baza będzie, baza będzie.
O, baza jest. Pierdolę, ja idę łowić.
U mnie to git działa. Ja też łowię póki ten.
O, właśnie mi się troszeczkę zacięło.
No jak się respią te skurwi, kurwielce.
Masz, Maciek, spierdalaj z tym, sprzedaj to wszystko. <laughs>
Jak, prawie jak Fortnite.
No.
Zajebiście. Po co grać w Fortnite'a? Ryba esports. Głupę łyby łowimy.
O kurwa, złota ryba. No jak to to chyba...
Ty, spełnia życzenia?
No nic nie mówiła do mnie, to chyba nie. Ale to nie dziwne, bo jej rozjebałem.
Jest tak, chcę mieć większą petardę.
Rozjebałem łeb o krawężnik, to dziwne, żeby coś mówiła.
<laughs> Kurwa, żeś rozjebał złotą rybę, człowieku.
Coś mówiła, że mi zrobi loda za pięćdziesiąt złotych, ale nie słuchałem. A ryby... A złote rybki nie są bogate, jak to wszystko rozdają? O kurwa, komar do mnie leci! Maciek, weź go!
Komar komar przyleciał bez kitu.
Weź go, wziął mnie!
Nie, nie rozjebał go ten? Ty, węgorz.
O kurwa, węgorz? Weź tego komara, Maciek, do pieca wpierdol, on drogi jest.
No. <laughs> Komara do pieca.
Maciek, może w naszym piecu też się uda komarami palić? Będą nazbieraj przez lato do słoika, ty masz moskitery.
Może. Czy, czy ten?
O, węgorz.
Czy w tym roku. Dobra, y, kupujemy węgiel i jedziemy.
No, będziemy musieli jechać. Sprzedajmy te ryby i...
Czekaj, ostatnia ryba.
U mnie chyba są z cztery ryby do sprzedania. Niech ktoś...
Dobra, to sprzedajcie, ja wezmę pieniądze, kupię węgla.
Niech ktoś właśnie sprze- zbierze ten... E, kasę, mamonę.
Nie, ja sobie wezmę pieniądze. Ja chcę.
Szpont.
To, co złowiłem, to będę miał w kieszeni i będę trzymał. Inwestycja. Kupię sobie krypto, złoto, platynę.
Będziecie mi jeszcze dziękować.
Ja powiem wszystko księdzu na to, co pierdol, no. Bo ja to święty jestem.
Dobra, Michał, dawaj, bo nie ma czasu, bo zaraz będzie znowu noc.
Dobra, jedziemy, jedziemy, no. Szkoda czasu.
Dobra.
Marcin, chodź, kupię węgiel, weźmiesz węgiel.
No, czarnego do czarnej roboty woła. Żeby się samo chyba nie pobrudzić. Tylko dwa węgle kupiłeś?
Trzy.
<laughs> Złota rybka kosztuje dziesięć, kurwa.
Ty, to tak, nie za drogo.
Ja pier, to nie za złota rybka. Pisał.
Wziął, zajebał wszystkie pieniądze.
Dobra, kupię sobie jakiegoś rifla. <laughs>
Pierdolę.
Jedziemy. Zostawiamy go, kurwa.
Nie, Maciek, chuj z nim.
Ej, co mam kupować?
Nie, nie no, stój kurwa, stój, bo znowu będzie godziny blask.
Ej, co mam kupować? Węgiel czy...
My mamy sto, więc możesz kupić brońkę.
Trzeba było... No tak.
To chuj, to kupię shotgun.
Ile jest ten shotgun?
pięćdziesiąt.
To chujowo, to jakby Maciek zbierał, to by było z nas i tak nie stać. No to chuj. Dobra, chodźcie do jakiejś lokacji.
dwadzieścia byłoby czterdzieści.
Nie, starczyłoby.
Tak, ale jeszcze mam tutaj, jed... jeszcze mam tego.
Przyda.
To weź na chwilę haltnij.
Po co?
Bo muszę sobie zmienić kolejność yy, tych.
To będziemy jak już wyjść tutaj przy tym domie.
Na łódce.
Nie, bo wypadnie.
Nie wypadnie, co ci wypadnie?
Nie trzeba jednak.
Jaki dojebany ten dom.
Dwupiętrowy.
No, no.
Nie ma tam nic.
Gdzie? Siedź kurwa. Gdzie spierdalasz? Michał, stój kurwa. Co ty robisz?
No ja przejechałem trochę.
Do steru może tylko kapitan siadać.
No właśnie, spierdalaj.
No mam czapkę.
Ty chodź tutaj, ty chodź tu, ty masz, układaj kurwa te wszystkie rzeczy.
Ty jeszcze coś masz.
Zombiego zabrałem.
No dobra. Ej, Wizard! Chodźcie! Kupimy od niego.
Po chuj ci Wizard.
Bo on coś...
Pioruna. Chuja daje, piorun. Jeden razie jedziemy.
Kurwa.
Ty to stój, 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 kurwa, wyszliśmy obaj.
Chodź tu. Łapę pedofila.
No po, po chuj. Przecież wiecie co on daje.
Co daje ten wizard?
On, no, ale on daje losowe chyba.
Mi nic chyba nie daje.
No chuja, no piorun daje. Tylko tyle.
Złota sztabka, no kurwa masz.
Losowej złotą sztabkę dał.
O, i, i laska. No i sobie biorę. I sobie będę napierdalał zębich.
Ja też coś chcę. Bye. Nie stać mnie.
Ku. Weź no tą sztabkę.
Da, dawaj Michał. Szkoda faktycznie czasu na to. Lepiej złowić w nocy rybę niż laską się. Niż robić laskę za dnia. O.
Nie no, opłacało się do tej sztabki.
Po co ci te ciała?
No, piraty to piętnaście.
Ryba to piętnaście.
Nie, piraty
Dobra.
pod shiftem, no.
Print, a daily?
Ej, Stonehenge, chodźcie kurwa do Stonehenge'u.
No przynajmniej nic nie będzie.
Tam nic nie będzie, jedziemy do normalnych lokacji.
<laughs> Jebnąłem cię prądem.
Wsiadaj, Marcin.
Dobra, chuj, jedziemy.
A.
Oddaj tą laskę. Nie znasz się na arkanie magii.
Ej.
Czarodziejstwa.
Wyrzuciłem laskę.
Nie, no nie mów, że spierdoliła.
No poszła.
Oj chuj, trudno.
Pewnie była droga.
No laskę. Ty, pustynia, o kurwa. I w sumie fajny update, dużo kontentu.
Ej, a... U, u, u mnie?
Kurwa, no i no i już noc, no i chuj, no i.
U mnie ja też jestem brodaty taki?
No.
O kurwa, wiedźmy.
Chyba wszyscy są.
Jeszcze jest jakieś fioletowe, jakieś kurwa wiedźmy.
Wiedźmy.
Ciekawe, czy też robią, mają laskę.
Latała, latała na miotle.
Ej, miasto, miasto, patrzcie jakie miasto tam jest. Kurwa.
No jakbyście nie bawili się godziny z tym, to byśmy to miasto ojebali.
Właśnie.
Ale mam sztabkę
Ja się
Byśmy mieli, żeby jechać.
złota.
nic nie bawiłem, przepraszam bardzo.
Tak, dobra, wypierdalam, wypierdalam tą sztabkę złota.
Masz sztabka złota, to wali lawę. Wyje, wypierdol to, to bez kitu, niewdzięczny jest, wypierdol to. No to, to dwa. Lama złota.
Kurwa, zatrzymaj się, halt. Teraz już za późno.
Idź po tą lamę.
Daleko już. Tu jest, ty, tu piramida
Ja pie... Kurwa,
Trzeba było mi mówić, nie patrzę.
jakaś.
zamknij, zamknij ten yy, silnik, jedziemy tam. Krab.
W nocy? Nic nie widać.
To jest kurwa szmato.
Może będzie krab napierdoli, będzie sra... O kurwa, ty. No. Ja tam nie wchodzę, nic nie widzę.
Wszedłem. Jest coś.
Jest tu brightness.
Dobra, tu było krzesło, mam krzesło, nic więcej.
No kurwa, zajebisty.
A to chyba nie taka noc, to jest chyba po prostu noc na wiedźmy, ale tych wiedźm to nie ma.
No nie, spokojna noc na razie.
Ile krab dodał?
Możemy jechać.
A co to jest to po prawej, tak się mi oczy świecą? Kto to są?
Ten wilkołak.
Ej, tam jest...
O, stary pijany jest.
A, dobra. Ostatek.
To ten statek będzie można przyjść piechotą stąd.
Kurwa, przecież jedziemy statkiem właśnie.
Dobra, zbieramy rzeczy, ale teraz tym razem już ja zbieram pieniądze. Będziemy, kurwa, relatywnie wydawać.
Nie no, no wszystko to co masz to zbieraj.
Odjedź trochę, ej, odjedź trochę, bo mi rybnisko zajebałeś.
Tak? Już.
Ja z ryb.
Tyle? A jest kurwa tutaj tak ciemno, że tu nie widać w ogóle tych rzeczy.
O kurwa, swordfish.
Michał, gdzie wyjebałeś tą złotą tą stopkę?
No wyjebało gdzieś tam.
Wyjebałeś to faktycznie?
Wyjebał ją całkowicie, no wyjebał kurwa do wody. Do gara, do pieca nie ma co włożyć.
Powiem, powiem, powiem wam, że za dużo nie będziemy mieli pieniędzy.
Dlaczego? No zaraz ryb nałowię.
Ten swordfish to chyba pięćset kosztuje.
Całą noc mamy.
Ej, wciągnęła mnie ryba do środka.
Też musisz Maciek połowić. Jak ryba cię wciągnęła.
No wciągnęła mnie do wody. Kurwa.
Nie mam opcji.
To czemu mi coś tak...
Gdzie masz te ryby? Wyrzuć je, to ja je pójdę już sprzedam.
Nie, bo mi zapierdolisz pieniądze, ja chcę mieć.
Po chuj ci te pieniądze, dawaj te pieniądze, nie ma czasu.
Trzeba jechać zaraz.
No to jedziemy.
Już ostatnią rybę złowię i jedziemy.
To tak nie działa. Ty złośliwcu, ty.
Jedziemy.
Wjebał mi się w wędkę, myślał, że mi kurwa przeszkodzi w łowieniu. O proszę, jaka ładna ryba.
A ja wiem, z czym wy tam macie problem. Chodź Maciek, zbierz te środki i mi na broń zbierasz. Ładną, porządną.
Dobra, już biorę. O kurwa, swordfish dwadzieścia.
Wszystko? Patrzę i teraz kupujemy bronię.
Ja ammo.
Ile mam paliwa? Paliwa mamy dużo, to nie kupujemy węgla. Dobra, to teraz tak.
Ej, co to jest Sawed off?
Y, tu jest karabin. Kto chce karabin?
Yy, to ja chcę ammo do shotguna, tylko bo shotguna mam.
Ja chcę.
Y, to jest, to jest albo do shotguna? Nie, to jest albo do karabinu.
Nie, nie. Tu, ej, tu jest kurwa Sawed off.
To chodź, Marcin.
Sawed off to jest też pompa.
Daj karabina, będę strzelał nim.
Bierz.
Jak się mówi, awaryjnie.
I tutaj masz ten.
Ale do rifla nie ma. Ale to nie jest do tego, to nie jest do tego.
To.
To ma, Michał nie weźmie, jak ma sawet.
A do czego to jest?
Ale nie, to jest do shotguna, to jest do Sawed offa.
Bo to jest do shotguna. Nikt nie ma.
To Michał, to ty bierz to.
A Michał nie ma.
Ale nie, to, to jest do czego innego w ogóle, to jest do shotguna. To tutaj jest
Właśnie.
Ale tam shotguna nie ma, tam jest karabin.
shotgun ammo, a to... A tu pisze Sawed off.
Chuj.
A Sawed off to jest shotgun.
Ty może ten sawed to jest kurwa rifle.
Ej, tu jest, tu jest pistolet strzelający, taki za
To wiem, że to jest shotgun, ale
To jest...
pięćdziesiąt.
Nie, to jest shotgun.
Aha, Michał, gdybyś dziesięć złotych brakuje, to byśmy kupili tego shotguna.
To jest, to jest shotgun. Kup mi to.
To masz? I to jest...
dziesięć złotych brakuje, no to już.
No właśnie, no. Rzeczywiście.
Złów jedną rybę, złów jedną rybę, co?
Ej, dobra, to ja, te, ja też sobie zbiorę jedną. To też sobie kupię ammo za dwadzieścia pięć. Ile ammo kosztuje? piętnaście czy dwadzieścia pięć?
I trzeba kupić, trzeba kupić jeden węgiel, a nie kurwa ten, bo...
Weź ty też łów, Maciek. Będzie szybciej. Więcej pieniędzy.
Ja nie jestem od łowienia, ja idę sprzedawać.
Pierdoliła mi.
Ej, za, dobra, za, bo za dużo dnia tracimy, kurwa, tu i wyjeżdż, i wyjeździemy i będzie noc.
Jak spierdoliło, no właśnie, strasznie dużo dnia traci. Musimy... Ostatnie ryby i jedziemy.
Ja kupuję węgiel i... Bo ja broni tak naprawdę nie potrzebuję.
Wiesz, chodź tu od razu po te pieniądze i jedziemy.
Już. To ty wieb, ty wieb, Marcin, ten węgiel.
Na razie tak, na razie tak amunicji nie potrzebujemy, więc wiecie. Jeszcze, jeszcze na razie pozbierajmy domy, poeksplorujmy mapę.
Dobra, jedziemy. Dobra. Zostawimy te dwadzieścia pięć.
Kurwa, ciekawe, ciekawe co to jest, ta, ten Sawedow to jest jakaś, czekaj, wpiszę w internecie, co to jest Sawedow.
To jest...
To jest
Sobie to, to
Marcin, jesteś?
szczelba chyba.
Jesteś.
jest półpierdolony shotgun jakiś. Jestem, jestem.
No tak, to jest skrót obrzyn.
Marcin, weź kurwa tą...
Właśnie mi się kurwa kojarzyło.
O, dobra.
To jest to, ten krótki shotgun Sawedow.
Ej, no nie no, klatkuje mi. Szczerze, takie są kurwa...
Chujowy komputer. Chuj z tym dałem, chuj z tym dałem, jedź do jakiegoś miasta może.
Tak? Dobra.
Helikopter, ale na helikopterze nic nie było.
Będzie amunicja.
A właśnie!
O, helikopter broni będą.
Rzeczywiście kurwa, helikopter to jest drop.
I potem idziemy do tej, potem do latarni.
Latarnia, latarnia.
To dobra, to tak, jedna osoba niech idzie tu, a, a jedna na latarni już, bo tutaj helikopter sobie jedna osoba poradzi. Tak, że...
Pewnie jesteś?
No tak, no tak mi się wydaje, że to jedna osoba już na latarni można napierdalać.
Ty kurwo, pójdźmy jedna z drugą, trzecią. Rewolwer to na sprzedaż. Aha.
Ale, a kurwa, amunicja mi się skończyła do rewolweru, nie mam w ogóle
To ja.
Ja mam rewolwer i obraz.
broni.
Chyba jakąś wazę chujową.
Amunicja nie było żadnej, bo ja nie mam żadnej broni, kurwa.
Było.
Nie ma, nie ma. Jak to nie masz broni?
No ma, mam rewolwer, ale zero naboi do niego.
To ja ci... Aha.
Czemu nie kupiłeś amunicji?
Poświęciłem się dla was. Nie kupiłem. Wolałem wa-
Trzeba było połowić trochę. Dwie ryby i masz amunicję.
Ej, piratów to palimy czy sprzedajemy?
Palimy, palimy.
Sprzedajemy piratów. Paliwo mamy.
Pacy tani, kurwa. To trzymaj je w tym, żeby nie glitchowali.
Ale to...
Tak, jedziemy.
Ta, ta. No, trzeba uwa- Czekaj, czekaj, czekaj,
Czekaj.
Może tak, tak.
mam osiem itemów. Czekaj, bo tutaj mam same zębiaki. To wypierdolę od razu do pizza.
Prosto z pieca, dobra. Jedziemy szybko do latarni.
Czekaj, czekaj jeszcze. Weź no tamte przenieś. Tam dalej.
Dobra. No jedź, jedź. Możesz jechać. Co ten rewolwer tak tu wisi?
Kapitan dupa!
Ej, noc się chyba robi.
To jest szybka latarnia akurat.
O kurwa, ej, ze środka wybiegł bydle.
Chimera, chimera, chimera. O kurwa, noc.
Noc! Siadamy!
Nic nie widać, no, no, spierdalamy, spierdalamy, wiedźma, jedź. Nie, nie, nie zabijaj na tym, kurwa. Musi się zatrzymać, bo nas wypierdoli, bo nas wypierdoli.
Dlaczego?
No, Ragdoll wyjebie zaraz kogoś, zobaczysz.
Nie da się go zabić. A
No, no, się
Ej, no
padł już.
pierdolą na tym.
nie, no za długo, za długo jest, no za dużo dnia tracimy. O kurwa.
Kurwa.
Ej, tu będzie węgiel.
No ale, ale taką noc wychodzić, chcemy wychodzić? Musimy nie, możemy, musimy od razu, słuchajcie, jak jest dzień, nie możemy kurwa spędzać za dużo czasu, bo za dużo czasu, czasu tam tracimy.
Tam chimery, wiedźmy latały. No długo, długo spędziliśmy w tym, jak się, jak nie mamy, to chuj, to nie mamy i tyle. Tak to byśmy jebali latarnię, wiecie.
Wjechać, sprzedać, kupić, kurwa, kupić najważniejsze rzeczy i jechać dalej.
Bo my, kurwa, sprzedajemy talerze po pięć dolarów, albo ryby po piętnaście, a tam pewnie plus tysiąc złota.
Tak. Złote, złote sztabki, no właśnie.
Helikopter.
No.
Chuj z nim też nie będzie dużo dobrych rzeczy.
Tam jest shotgun, widzę stąd.
Hmm, to chyba obrzyn.
A wiecie, wiecie co będzie najgorsze? Wjedziemy i się zrobi dzień. Zaraz.
No, no.
Nie, no jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nam trochę czasu zostało.
Ale to szybko, sprzedajemy. Dobra, ja sprzedaję, wy szybko, wy tam sobie połówcie ze dwie ryby
Mhm.
No łowimy, to sprzedawaj.
i...
Kurwa.
Tu, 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 tu.
Ej, ej, wiecie co? Znowu kurwa prawie nic nie mamy.
Game over.
Bieda jest straszna.
Sztabkę złota kiedyś mieliśmy.
No. Ale nastąpiła prowokacja. O, meduza piętnaście.
Meduzę?
No, jaja.
Ej, kościół tu będziemy mieli zaraz na wyjeździe, patrzcie.
Ej, wi- widzicie, jakie są dziwne znaczki po lewej?
Popierdalamy go.
Discordowe?
Tak.
Nie.
Nie masz nakładki? Discorda? Nowej?
Mam.
No, jest taka inna. Tak to była u góry, w, w górnym rogu, a teraz jest tak na środku ekranu.
No jest taka, taka dziwna.
No.
Są takie.
A to już od dawna jest, dwa, dwa, trzy dni.
Nie, ja to pierwszy, pierwszy raz.
A, to ja to wczoraj widziałem.
Ej, cho- dobra, chłopaki, chodźcie tu szybko.
Dobra, sprzedajemy, idziemy.
Ja ostatnią łowię.
Ja złowiłem właśnie, idę sprzedać, Maciek niech kasę pozbiera.
Dobra. I mamy wszy- wszystkie rodzaje amunicji. Kupujemy też amunicji sporo.
Tak, tak, tak.
Tylko czy poczekaj na nas, nie... Nie rób na razie.
Kupuj na, na ślepo, jak popadnie. Pięć do Saveda.
Nie rób, nie rób.
O, ja chcę rifle.
Stój tam, stój tam.
Jednego.
Wyrzuć i szukaj, patrz, które te amunicje kupować. Kupujemy i na kościół.
Tak, tak.
Kurwa, no to jest napad na kościół. Ja pierdolę, akurat nie ma do tego, do shotguna, chuj mi to.
Które kupować? Marcin, ty którą chcesz?
Rifle, rifle, ja chcę rifle.
Jedno do, jedno do rewolwera.
Ale mam po polsku, więc musisz mi tu podejść i powiedzieć.
To albo to i to.
Michał ci powie.
To. To mu kup, dwa, dwa T.
Rybę biorę ostatnią, jeszcze jedną sobie kupię sam do tego, do rewolwera.
No jeszcze jedno to mu kup.
I ty sobie też kup, Maciek, do rewolwera, bo mówiłeś, że ty masz mało.
I ty.
Kupiłem sobie, mam dwadzieścia cztery, dobra.
O kurwa, tylko dwanaście.
Ja mam pięćdziesiąt, to na razie starczy. I spierdalamy.
Dobra, idziemy. Rifle.
Ej, do hospitala jeszcze po bandaż.
Mam bandaż ja.
A my nie.
No to wam niepotrzebne są.
A jak, pie
Na mapę.
Niepotrzebne.
jak pierdolniesz?
Nie pierdolnie, nie zajrzałem.
Dobra, idziemy na kościół.
Idziemy szkoda dnia, bo już długo. Kościół to woda święcona będzie.
Droga. Ej, kurwa, to jest kościół w
Taki dojebany
Kurwa,
ogóle?
kościół, świecący się.
jo. To chyba parafia świętego Michała Archanioła.
Ej, dobra, co to kurwa jest w Dalżycach kościół, czy co? A czemu te zębiaki mają takie czerwone łby? A, bo to szatany.
Bo to są, są ministranci.
Ej, oni są jacyś kurwa małpy.
Ej. Ej, nie da się zajebać.
Ej, w ciało musisz. W ciało, w ciało.
Ej, pomocy, pomocy, umrę zaraz. Pomocy, pomocy, pomocy. Umarłem. Musi mnie ktoś podnieść bandażem. Pięć strzałów wjebałem chyba w chłopa.
Bo tu w ciało mu trzeba ładować.
Idę podnosić.
Tam jest.
Gdzie ty, Marcin, jesteś?
Ej, tu jest kurwa...
Wiesz, ty bez kitu ja w łeb strzelałem. A coś w łeb się mu nie da?
Ogony mają jakieś kurwa... Fast zombie.
Ale skrzydła mam przynajmniej.
Axolotl. Ej, tu się nie da wejść chyba do tego kościoła.
Jak to się nie da wejść?
O kurwa!
O kurwa!
Co jest?
Ja pierdolę!
O kurwa, na, na hita w sekundę padłem. Ej, to jest dungeon.
Spierdalaj!
To jest dungeon, Marcin.
Nie żyję. Ale są kurwa bici mocno, ja pierdolę. Jednak się przydadzą bandaże.
O, revive dziewięć robuxów, ja mam.
Revive Everyone dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja, ja pierdolę, co tam w ogóle było w środku?
Ej, dobra, zrewivowałem.
Siebie to... Aha.
Co tylko się zrewivowałeś?
Tak, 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 za dziewięć.
Tak, a to...
O kurwa, jak nie zabiję chyba. Dobra, gdzie są jakieś bandaże?
Musisz kupić, wrócić się tam do tego.
Nie, nie mam pieniędzy. Dobra, złowię sobie ryby.
Ja nas nie co, cofnie zaraz?
Chyba nas nie powtórz za zero sekund i koniec jest.
Ja mam czarny ekran, nie, może ci się uda nas
O kurwa,
Też.
podnieść.
biegną do mnie.
Jest niedaleko na szczęście, biegnij do miasta, kurwa.
Do bezpiecznej strefy biegnij.
No, no.
Nie, nie zdążę.
Ja też próbowałem biec, no ale się nie udało.
Ja pierdolę. Ja się próbowałem, kurwa.
Ej, ale Michał, spodziewałem się, że tam w środku tam wszedłem, a tam było milion zombie.
Ej.
O kurwa, umarłem.
Ja tam podchodzę do was pod ten kościół, a tam kurwa dziesięć tysięcy nagle wybiega.
No. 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 Ja tak wszedłem, mówię, o kurwa, nawet nie strzelam, zawinąłem na, na, na
Ja pie...
No dobra.
pięcie. Uj, wychodzimy.
Innym razem się uda, no.
Tak.
Kurwa mać.
Ale, ej, ale już, już fajnie, już fajnie jak są dungeony, kurwa jakieś.
Następnym razem będziemy wiedzieć, że do kościoła
Kurwa, kto by się tego spodziewał?
Hmm.
Że wyjdziesz do kościoła, to będzie z tysiąc zombie.
Fajnie by było, jakby
No.